No i jesteśmy po wizycie w galerii w Przełomce. Przeurocza pani nam opowiadała. Bardzo długo, bardzo długo. Nie wszystko zostało sfilmowane. I jedziemy teraz do kamienia z lokomotywką. Jednego z największych odkryć na Suwalszczyźnie, jakiego dokonaliśmy.
Dzięki.
Będziecie świadkami jakby powtórnego wejścia na punkt. Jesteśmy na miejscu, w którym teoretycznie gdzieś powinien być ten kamień. Tak mniej więcej my go szukaliśmy. Ubrałem się w długie spodnie, bo tutaj bywa, że krzadyle rosną dosyć duże. No wchodzimy, zobaczymy. Może nam się uda odkopać ten kamień. Coś twardego. Wygląda na to, że to może być to. Czy to jest to? Kamień jest. Ale jakby nie ten. Szukamy dalej. Pokrzywy niestety. Następny kamień, ale też to nie jest to. Trochę zaczynam się niepokoić, bo powinna być gdzieś tu, naprzeciwko drzewa. Może to jest to drzewo. Zobaczymy.
Nie, to nie jest to. Jeszcze może być to drzewko. Ale to jest... Też nie wygląda na to. Dogrzebaliśmy się do kamienia jakiegoś, ale nie ma na nim lokomotywki. Mam jednak wielkie podejrzenie, że to jest ten kamień, no bo inny być nie może. No cóż, spróbuję go jakoś może przeflancować, żeby zobaczyć, czy to jest ten, czy nie. Zobaczymy. Zweryfikowaliśmy nasze notatki i wydaje się, że kamień może być nie w tym miejscu, tylko ciutkę dalej, za przepustem. Teraz jest jakoś odgrodzony. Jest, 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 jest. Tylko spójrzcie. Zarósł trochę mchami, ale odczyścimy go. Jest piękna lokomotywka. Nie wiem, czy ją widać. Piękna lokomotywka, napis 1942. Kamień z lokomotywką. Cudo.